Witajcie kochani! To już jest drugi film, gdzie pokazuję bardzo proste układy animacyjne, które możemy wykonać z dziećmi. Pierwszy filmik był o kocie Sito, czyli o małym samochodziku. Układu tego nauczyłam się pracując w Hiszpanii. A dzisiaj zatańczymy sobie El Polito Pio. Jest to piosenka o kurczaczku, który jest w radiu i wydaje dźwięk pio. Jest również dostępna wersja tej piosenki po polsku, także możecie wybrać wersję hiszpańską czy polską, a nawet wydaje mi się, że również w innych językach. Gdzieś mi się tam przewinął portugalski, natomiast my zatańczymy dzisiaj przy hiszpańskiej wersji. Pod tym filmem znajdziecie również po kolei, jakie występują zwierzątka w języku hiszpańskim z przetłumaczeniem na język polski. Zanim jednak przejdziemy do odtańczenia, chciałabym przećwiczyć z Tobą kilka takich prostych kroczków, które na koniec połączą się w jedną szaloną całość. A więc zaczynamy od tego, że słuchamy, co się dzieje w radio. Słuchamy. I w radiu jest kurczaczek. Mamy kurkę, kogut, indyk, gołąbek. Potem mamy kotka, pieska. Dalej mamy kozę, owcę, krowę i byka. Na koniec mamy traktor. W animacji, którą z pewnością znajdziecie na YouTubie, traktor rozjeżdża kurczaczka. Jest to taka wersja, wiecie, dość drastyczna, więc zazwyczaj możecie po prostu powiedzieć, że ten traktor rozgania zwierzątka i dlatego robimy o, wszystkie zwierzątka uciekły. Kiedy dojdziemy do byka, wszystko powtarzamy od tyłu, czyli będzie to wyglądało w ten sposób. Byk, krowa, owca, koza. Piesek, kotek, gołąb. Stąd pójdziemy do indyka, kogut, kurka i kurczaczek pio. Ok? To już jest bardzo proste. Jeżeli sobie wszystkie zwierzątka przećwiczycie, nie będzie żadnego problemu. Natomiast gwarantuję, że pokochasz tą piosenkę równie mocno jak ja, kiedy tylko opanujesz te wszystkie drobne kroczki. Zatem zaczynajmy!
En la radio hay un pollito, en la radio hay un pollito, el pollito pío, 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 el pollito pío. En la radio hay una gallina, en la radio hay una gallina, y la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay también un gallo, en la radio hay también un gallo, y el gallo cocorocó y la gallina co, y el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay un pavo, en la radio hay un pavo, y el pavo glu glu glu, y el gallo cocorocó y la gallina co, y el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay una paloma, en la radio hay una paloma, y la paloma ru, el Pavo glu glu glu, el gallo cocorocó y la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay también un gato, en la radio hay también un gato, y el gato miau, la paloma ru, el pavo glu glu glu, el gallo cocorocó, la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay también un perro, en la radio hay también un perro, y el perro guau guau, el gato miau, la paloma ru, el pavo glu glu glu, el gallo cocorocó, la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay una cabra, en la radio hay una cabra, y la cabra me, el perro guau guau, el gato miau, la paloma ru, el pavo glu glu glu, el gallo cocorocó, la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay un cordero, en la radio hay un cordero, y el cordero me, la cabra me, el perro guau guau, el gato miau, la paloma ru, el pavo glu glu glu, el gallo cocorocó, la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay una vaca, en la radio hay una vaca, y la vaca mo, el cordero pe, la cabra me, el perro guau guau, el gato miau, la paloma ru, el pavo glu glu glu, el gallo cocorocó, la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay también un toro, en la radio hay también un toro, y el toro mu, la vaca mo, el cordero pe, la cabra me, el perro guau guau, el gato miau, la paloma ru, el pavo glu glu glu, el gallo cocorocó y la gallina co, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay un tractor, en la radio hay un tractor, y el tractor rum, y el tractor rum, y el tractor rum, y el pollito, oh oh.